Witajcie znowu w domowni. Dzisiaj mam dla Was coś ekstra, coś czego do tej pory jeszcze nie było. Jeżeli chcecie zbudować mięśnie albo spalić tłuszcz, to w żadnym, w żadnym wypadku nie bądźcie jednym z tych pięciu gości. Dzisiejszy odcinek domowni jest inny niż wszystkie, które nagrywałem do tej pory. Nie jest to ani ćwiczenie, ani program treningowy, ani Q and A, ani nic takiego. Jest to raczej taka przestroga dla wszystkich, którzy zaczynają treningi albo już trochę trenują, żeby nie robili pewnych rzeczy, które bardzo skutecznie uniemożliwią im postępy. I żeby było zabawniej, stworzyłem takich pięć postaci, pięciu antybohaterów domowych siłowni, ale nie tylko domowych siłowni, których absolutnie nie należy naśladować.
Pierwszy antybohater to tak zwany odkładacz na później. Już jest gotowy, żeby zrobić trening, jest rozgrzany, przygotowany do dźwigania rekordowych obciążeń, do tego, żeby zrobić maksymalną pompę, po czym twierdzi, że chyba jednak nie dzisiaj, że coś go boli, że zrobi trening jutro i jutro nigdy nie nadchodzi, a sprzęt wykorzystuje na przykład do tego, żeby wieszać na nim ubrania. Kolejny bohater to Superman, a raczej wydaje mu się, że jest Supermanem, że ma nadludzką siłę, że może dźwigać nadludzkie ciężary, a tak naprawdę bierze za dużo obciążenia w stosunku do swoich możliwości, ma złą technikę i jest na prostej drodze do kontuzji. Supermenów można bardzo często spotkać na komercyjnych siłowniach, gdzie rzeczywiście trenują po to, żeby się popisać przed innymi, ale prawda jest taka, że nawet w domowym zaciszu często jest tak, że słyszymy głos Supermana, który mówi nam jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i w rezultacie bierzemy za dużo obciążenia w stosunku do naszych możliwości. Nasz kolejny antybohater to tak zwany mistrz kciuków. Traci on jeden z największych atutów domowych siłowni, czyli to, że jesteśmy sami, możemy się całkowicie skupić, skoncentrować na tym, co robimy. On jest obłożony sprzętem, tabletami, smartfonami i non-stop dekoncentruje się przez to, że przegląda statusy, przez to, że przegląda filmiki i tak dalej, a w końcu twierdzi, że tablet jest ciekawszy i przestaje trenować, zajmując się tabletem. Czas na maratończyka. Maratończyk ma to do siebie, że uważa, że skoro ćwiczy na swoim, to może ćwiczyć nieskończenie wiele i jego treningi trwają godziny, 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 czasem trenuje po dwie, trzy godziny, ponieważ uważa, że im więcej, tym lepiej. Ich trening na jedną grupę mięśniową to bardzo często po sześć siedem ćwiczeń, po kilka serii, więc w rezultacie robią po trzydzieści, czterdzieści nawet serii na jedną grupę mięśniową, czyli totalnie za dużo. Czasami wydaje się po prostu, że taki gość trenuje od świtu do nocy. I nasz ostatni antybohater to tak zwany plażowicz. To są często osoby, które zaczynają ćwiczyć na krótko przed wakacjami. Patrzą w lustro i myślą, cholera, jak ja wyglądam, jak ja się pokażę na plaży i zaczynają trenować na ogół tylko klata, biceps, klata, biceps, klata, biceps, czyli mięśnie plażowe, pokazowe, które właśnie służą do tego, żeby prężyć na plaży. I myślą sobie, że w ciągu kilku miesięcy nadrobią kilka lat totalnie bez aktywności fizycznej. Niestety tak się nie da.
I to jest właśnie tych pięciu antybohaterów domowych i nie tylko domowych siłowni. Pamiętajcie, żeby nie być jednym z nich, czyli po prostu, żeby robić to, o czym mówię na, za każdym razem, czyli żeby trenować całe ciało z dobrą techniką, skupiać się na tym, co się robi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wtedy naprawdę wasze efekty będą fajne. I na koniec jedna rzecz. Nie nagrałem tego filmiku po to, żeby z kogokolwiek się nabijać, wyśmiewać, szydzić. Nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to raczej, żeby stworzyć taką przestrogę przed tym, żeby pewnych zachowań nie powielać i żeby po prostu tego nie robić, żeby w ten sposób nie blokować swoich postępów w treningu siłowym. Część z tych błędów, część z tych postaw są także moimi grzechami z początków mojej przygody z treningiem siłowym i teraz po prostu Was chcę przed nimi przestrzec. I to tyle na dziś w domowni. Mam nadzieję, że tych pięciu antybohaterów Wam się spodobało, ale nie będziecie chcieli ich naśladować. A my widzimy się już za tydzień, a tymczasem zaglądajcie na Facebooka, dajcie suba domowni i oczywiście niezmiennie i z wielką pasją trenujcie. Do szybkiego!